Nazywam się Piotr Chmielewski. Podczas szkolenia Marketing Internetowy dwa tysiące czternaście będę się opierał na doświadczeniach, które zbieram już od siedmiu lat, od dwa tysiące siódmego roku. Przede wszystkim na ostatnich dwóch latach. Dlatego, że w tym czasie prowadzę agencję marketingu społecznościowego Social Media Now. My tam działamy dla kilkudziesięciu klientów z bardzo różnych branż, firm, instytucji i organizacji pozarządowych. Ale też będę wykorzystywał doświadczenia związane z kampaniami reklamowymi, które prowadzę w związku ze swoimi szkoleniami. Tych szkoleń przeprowadziłem już ponad trzy tysiące godzin w ciągu ostatnich trzech lat. Przyda się też trochę doświadczeń, które zbierałem pomiędzy dwa tysiące siódmym a dwa tysiące dziesiątym rokiem. To z kolei były doświadczenia związane z tworzeniem spółki z kategorii e-biznes. Tam prowadziliśmy portal internetowy, tam tworzyliśmy strony internetowe dla klientów zewnętrznych.